Co zrobić, kiedy Excel zacznie slash traktować jako alt? Taki problem miał jeden z widzów i okazuje się, że w menu plik, tak w opcjach Excela, na zakładce zaawansowane, na samym dole jest taka sekcja zgodność z programem Lotus. I tu jest taki checkbox przeniesienie klawiszy nawigacyjnych i tu właśnie możemy zobaczyć slash. I teoretycznie powinno wystarczyć odznaczenie tego checkboxa, bo jak go sobie właśnie zaznaczyłem, to mi slash zaczął działać jak alt. Ale niestety tak się nie okazuje się to takie proste, bo dalej naciskam slash i dalej mi się pojawia tak, jakby to był alt, no czyli tutaj między innymi właśnie literki przy menu. Tak, mogę sobie nacisnąć alt, mogę sobie nacisnąć slash, wychodzi na to samo. I to oznaczenie checkboxa jak zaznaczyłem, to mi tak zaczęło działać, ale jak odznaczyłem checkbox, to nie przestało to działać, więc musimy jeszcze raz wrócić tak do menu plik, opcje, zakładka zaawansowana na samym dole i musimy tutaj skasować ten slash. Tak najlepiej, żeby tu nic nie było i wtedy jak sobie zatwierdzimy OK, to ja znowu mogę pisać slashe i wszystko w Excelu mi działa prawidłowo, tak jakbym sobie tego życzył.